Siemanko widzowie, witam was w kolejnym materiale na tym kanale. Event Headliners wyciekł, wyciekły karty, nie ma SBC o ikonę, no i dobiliście łapki pod poprzednim filmem, więc co z obiecaną paczką? Na te wszystkie pytania odpowiem w materiale. W sumie to nie wszystko to pytania, niektóre to przecieki przedstawię na przykład i tak dalej. Także po tym delikatnie chaotycznym początku zachęcam widzowie do zostawienia łapy w górę pod tym materiałem, bo warto łapy zostawiać, warto zostawiać subskrybery, bo warto po prostu, bo filmy są codziennie o 18:00, warto śledzić, żeby żadnego nie przegapić na przykład. Warto sprawdzać linki w opisie, bo jest tam maśniutki Discordzik, maśniutki Instagramik, a jeżeli chcecie dołączyć do tajnej handlowej grupy, to można poprzez Patronite'a to zrobić. Ostatnie miejsca zostały, linkacz w opisie się do tego znajduje. No i przechodzimy widzowie do materiału. No i na sam początek to miało być wczoraj SBC Ikonę, mówiłem, że będzie, że powinno być, ale jeżeli nie będzie, no to się nie będę tym martwił i dobiorę sobie kolejne wysokie overale. No wejdę w SBC, wczoraj pojawił się tylko Miller, no i w ogóle to nie tak chciałem kliknąć. W ogóle to ta karta wygląda dosyć ciekawie po statystykach. Co prawda tylko 3 gwiazdki sztuczek, ale no może chłop ma jakieś ukryte moce, nie wiem, jeżeli ktoś grał i zrobił, to może się pochwalić w komentarzu, jak sobie ten Miller śmiga. No ale SBC o ikonę nie ma, nie ma i co, nie będzie? No będzie SBC o ikonę. SBC o ikonę ma się pojawić w tym tygodniu na 100%. No nie może być po prostu tego tygodnia bez SBC o ikonę, bo przeciek był naprawdę bardzo gruby. No i nie pojawiło się wczoraj, mogło się nie pojawić wczoraj. Bardzo prawdopodobne było, że się pojawi, ale no nie pojawiło się. No i co za tym idzie? Ja mówiłem, że dokupię sobie kolejne overale. Jak widzicie, na moim koncie widnieje 3,5 miliona, lekko ponad. No i poleciałem dokupić sobie overale, bo jestem przekonany po prostu, że na tym nie stracę. Jestem pewny w 100%, jeszcze tutaj sobie kupiłem Cuadrado po 17 750, po 18, po 17,5, różne ceny. Dobry obrońca z Serie A, prawy obrońca, w sumie najlepszy prawy obrońca z Serie A, jaki dotychczas wyszedł w grze, więc stwierdziłem, że go wezmę, bo on nie może stać tak nisko przez jakiś czas, już 20 tysięcy kosztuje, ale dalej mamy naprawdę sporo wysokich overali. Podokupywałem sobie Lorisa, po 12, po 12,5, po 11,5 sobie dokupywałem, snajpiłem tego Lorisa, no bo po 19 nie wyszło SBC o ikonę, spodziewałem się, że ludzie mogą spanikować z tymi overallami, że będą je wystawiać po naprawdę giga promocyjnych cenach, no ale tak się nie stało widzowie, ludzie nie spanikowali i jak podcinali, to nie podcinali jakoś giga grubo, tylko podcinali tak, że te karty jak na przykład Loris 8 siódemki po 12,5, 8 ósemki po jakieś 18 podcinali, no lekki spadek tych overalli był jakieś kilkaset końców, ale teraz możemy sobie wejść na Futbina, ładnie to przedstawić, tylko nie mogę znaleźć mojej tabelki z overallami, ale już znalazłem, więc przechodzimy do tego. Proszę bardzo, jeszcze tutaj sobie odświeżymy, żeby były ceny bieżące. No i mamy tu jeden Handanowicz za 8,5, ale ten Handanowicz to jest jedyną kartą kosztującą no dosyć tanio, no w sumie to Za chwilę ktoś go pewnie wykupi i będzie kosztował ile te karty tutaj, ale ogólnie chodzi mi o to, że tu sobie Handanovicia zamknę, ale chodzi mi tutaj o to, że te karty na cenie nie potraciły, że ludzie nie zaczęli nagle panikować tego wyprzedawać, bo wiedzą, że to SBC o ikonę no niedługo się pojawi. Może być dzisiaj, może być jutro, bardziej stawiałbym na dzisiaj, no ale jeżeli nie będzie tego dzisiaj, to powiem, że bardziej stawiałbym na jutro, no bo spodziewam się naprawdę jakoś w miarę szybko tego SBC o ikonę, dużo jest o tym trąbione i tak dalej, no i jej musi podnieść te overale, jak już mówiłem kilka razy, mimo że już sobie jakoś tam odbiły, no to będą jeszcze wyżej, na 100% jestem pewien, jestem o tym przekonany, najwyżej możecie mnie zjeść później w komentarzach, zrobić wszystko, ja jestem przekonany, że te overale będą stały wyżej. Ile będą stały? No nie wiem, nie powiem dokładnie, myślę, że przynajmniej te 8 siódemki jeszcze z 3-4 tysiące odbiją, no to jest takie przynajmniej, mogą stać więcej, ale nie chcę tutaj jakichś cen z kosmosu dawać, jakieś takie realne odbitki 3-4 tysiące na 8 siódemkach, na 8 ósemkach może 4-5 tysięcy, może 6, a na tych 8 szóstkach jakieś 3, 2,5 tysiąca, myślę na spokojnie to sobie odbije. Ale z tym, że nie ma tego SBC o ikonę i z tym, że dokupiłem overale, wiąże się jeszcze jedna, myślę dość ważna rzecz, bo powiedziałem, że jak wbijecie łapki, to otworzę paczkę za FIFA Pointsy, że specjalnie te FIFA Pointsy dla was doładuję. No i stwierdziłem, że nie, nie ma opcji. Ma być od zera do milionera, to ani złotówki tutaj nie włożę. No i wiem, że będzie z tych overalli bardzo fajny zarobek, więc otworzę to za coinsy. Wiem, że się nie opłaca, wiem, że to będzie jeden z gorszych moich ruchów w tej grze, że otworzę tą paczkę za coinsy, ale no ma być od zera do milionera, ma być nieładowanie FIFA Pointsów w tym roku, no to nie będę tego robił, nie załaduję ani grosza w tą grę i otworzę tą paczkę za coinsy, jeżeli zdążę, jeżeli wyjdzie to SBC o ikonę, zanim ta paczka zniknie ze sklepu, no bo nie chcę tego po tej cenie sprzedawać specjalnie, żeby paczkę otworzyć, bo no wiem, że zarobiłbym dużo więcej na tym niż teraz, bo teraz też jestem na tym zarobiony, z tym, że no wiecie, lepiej zarobić więcej niż mniej, bo to jest po prostu pewne, pewniak pewniaków, no i tyle w tym temacie, także jeżeli wam się podoba to, że będzie paka otwierana za coinsy, to jeszcze raz zachęcam do zostawienia łapy w górę, no w sensie będzie otwierana, jeżeli to SBC wyjdzie i zdążę sprzedać karty, zanim ta paczka ze sklepu zniknie. No ale nieważne, przechodzimy teraz do głównego tematu tego materiału, czyli do headlinersów. W tym momencie wrzucam dla was grafikę z tymi kartami, które mają się znaleźć w pierwszej drużynie headliners. No i co my tu mamy ciekawego? Zostawimy sobie to na sam koniec. Najpierw Liz James, no spoko karta może być. Sangare dla fanów Eredivisie, Savanier, sorry. Simeone, jakieś takie, wiecie, to są takie, no już słabsze karty, no tutaj mało kogo te karty interesują, tak samo jak Acuña mało kogo może interesować, ale dalej mamy takiego bardzo fajnego Diaza, no, który ma dość fajne statystyki. Bardzo ciekawie go będzie można połączyć z jakimiś fundamentami z Ligi Portugalskiej, bo wiem, że dużo osób to robiło. Tak samo w sumie tego Sangarę będzie można połączyć z fundamentami Eredivisie, o tym zapomniałem. Ale dalej mamy Carrasco, fajnie wyglądającego, Gnabry'ego, który zapomniał w tej Fifie jak się biega. No a dalej mamy Nkunku, 30-tysięczną kartę dla Nkunku w tej grze znów mamy.
No i jeszcze pewnie zapytać się, gdzie jest Winicjusz, bo Winicjusz też miał być. No i pewnie będzie ten Winicjusz, z tym, że będzie on w drugiej drużynie Headliners, bo będą dwie drużyny. Cały event będzie trwał 2 tygodnie, dwie drużyny, pierwsza drużyna na ekranie, jeszcze jakiś mini release może wpadnie, ale to nie wiem, to tego nie jestem pewny, więc nie będę takich informacji przekazywał. No ale kolejna karta dla Nkunku będzie oczywiście dostępna. Jeszcze tutaj pragnę zauważyć, że statystyk nie potwierdzam, statystyk nie chcę przekazywać w 100%, mogą tak wyglądać, nie muszą, żeby po prostu nie było, nie? Statystyki to nie muszą być takie, jak są na screenie, ważne po prostu, że będą ci zawodnicy, których tutaj mamy. Dalej Koulibaly, bardzo fajny obrońca Serie A, bardzo ciekawa alternatywa dla osób, które grają tą ligą. Virgil van Dijk, który no trochę klocem jest w tej grze, no ale jeżeli ktoś gra Premier League i lubi takich silnych, trochę klocowatych obrońców, no to dla niego może być to dobry wybór, nie powiem, że nie. Ale dalej, ostatnią kartą jest Kylian Mbappé, 93 overalla, no 99 tempa raczej będzie miał, tutaj no nie ma innej możliwości. No i ten Mbappé może mieć overall 95, a nie 93, tak samo jak każda z tych kart będzie mogła mieć plus 2 do overalla, plus 2 upgrade, ale pozwólcie, że wytłumaczę, o co z tymi headlinersami chodzi. Ano z tymi kartami chodzi o to, że jeżeli drużyna danego zawodnika, weźmy sobie na przykład tego Mbappé, że jeżeli PSG wygra 4 spotkania z rzędu, no to dostaje on upgrade plus 1, a jeżeli wygrają ileś tam meczy na określoną liczbę, no nie wiem, ile to będzie dokładnie, na przykład jeżeli wygrają 6 z 10 albo nie wiem 7 z 15, no nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało, ile będzie meczy, żeby właśnie do tego upgrade'u te karty doszły, no to dostają kolejny upgrade, czyli za wygrane mecze pod rząd i za ilość wygranych meczy na ileś tam określonych, czyli na przykład 6 na 10, czy tam 5 na 10, to jest taki przykład, bo nie wiem, jak dokładnie to będzie wyglądało, ile meczy będzie potrzebnych, no ale tak ten event wygląda, tak te karty będą się prezentowały, drugiej drużyny jeszcze nie znamy, ale pewnie na dniach zostanie podana kolejna drużyna, albo po ogłoszeniu pierwszej od razu wycieknie druga, no zobaczymy, jej nas przyzwyczaiło do tych przecieków, że pojawiają się bardzo często i bardzo szybko. No a co do tego materiału, to chyba już koniec, nie? Bo nie ma sensu tutaj na siłę przedłużać, skoro ja nic na rynku nie robiłem poza dokupywaniem overalli, o czym powiedziałem, i poza kupieniem kilku sztuk, kilkunastu nawet Cuadrado, o którym też mówiłem. No, co do listy transferowej, to mogę wejść i pokazać, że sprzedały mi się dwie karty, jeden Klosterman i jeden Tonali, który mi został i którego namiętnie wystawiam po te 22,5 tysiąca. No i nie ma co przedłużać na siłę, także mam nadzieję, że zarabiacie masne końsy, widzowie, w tej gierce, że materiał się podobał, no i napiszcie jakiś ciekawy komentarz. No i w sumie tyle, widzowie, trzymajcie się i pozdro!
Goodbye. We all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get.